Zapraszamy, nasza piękna stołóweczka. Tutaj oczywiście posilamy się przed treningami, między treningami oraz poranek, bo wiadomo, jedzenie daje siłę, siła, energia, czyli mamy jak ćwiczyć i trenować.
Póki co jest grubo, ja się najbardziej jaram tym, że dzieciaki zaczynają łapać flavor, zaczynają łapać charakter tego tańca, nasz charakter, charakter naszej kultury i zaczynają się tym jarać strasznie.
Bardzo cieszę się, że mogłem zobaczyć tylu znajomych tancerzy, że jednak tyle z Was przyjechało tutaj. Bardzo mnie cieszy postępy, jakie już zrobiliście, bo w sumie co to jest trzeci dzień obozu, a już widzę niesamowite choreografie, które stworzyliście. Naprawdę mi się podobają. No i oby więcej takiej pracy.
7 i nadgarstek. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ćwiczyliśmy dzisiaj pół godziny.
Najbardziej podobają mi się zajęcia z bliźniakami z You Can Dance. Jest to improwizacja, w której uczymy się jakby nie wstydzić się swojego ciała, jakby przed publicznością pokazywać ruchów.
Bardzo fajnie, chociaż mamy dużo zajęć, ale nabieramy dużo nowych umiejętności, kształcimy się i to mi się podoba.
Improwizacja. Codziennie rano o 8 przed śniadaniem zbieramy się na sali i raz mamy zajęcia z Sebastianem, raz z Kubą. Sala była pełna wody, tak jakby pływaliśmy i to było bardzo ciekawe. Najbardziej mi się podobało.
Przychodzimy z energią, ale oni nam ją oddają, tą, którą my im dajemy, oni też z powrotem nam dają, więc jesteśmy i my naładowani, i oni naładowani. Poza tym póki co widać, że wiedzą, po co przyjechali. To nie jest tak, że to jest kolonia z tańcem i jest jeden trening, treningów jest mega dużo, ale oni na każdym treningu dają sobie mocno w palnik, ćwiczą, poświęcają się i no efekty na bank z tego będą widoczne.
Najważniejsze jest to, żeby zarazić ich tą pasją, żeby chcieli sami od siebie trenować, jeździć na turnieje i bawić się poprzez rywalizację, jaką są bitwy w tym tańcu. No i najważniejsze jest to, że są spełnieni, są uśmiechnięci i dają mi bardzo pozytywną energię. Jest to bardzo fajna rzecz, bo bardzo to inspiruje i daje mi po prostu takiego kopa, żebym robił to dalej.
Jutro czeka nas aquapark. Bardzo fajny, byłem tu rok temu, także wiem, jak tam jest. Jest ciekawie, dużo zjeżdżalni. W grupie naszej Royal Dance naprawdę będzie ciekawie.
Właśnie wróciliśmy z koncertu podsumowującego obóz taneczny zespołu Release Otwock. Dziękujemy panu Patuszyńskiemu, prezesowi Polskiej Federacji Tańca, za zaproszenie i mamy nadzieję, że niespodzianka, którą przygotowaliśmy pod postacią Ruedy de Casino, bardzo się podobała nam osobiście, bardzo podobały się wasze występy, energia, jaką emanujecie, jaką wkładacie w pracę, serce, które wkładacie w taniec. Jesteśmy z wami, serdecznie pozdrawiamy. Opole jest z Otwockiem.